Gdzieś tam wyczytałem, że zdrowie człowieka posypało się w momencie, kiedy zaczęliśmy uprawiać ziemię. Jakieś pomiędzy sześć a dwanaście tysięcy lat temu człowiek z okresu cudownego prosperity, znajdowania jedzenia w lesie i na łące postanowił to uprawiać. Zaczęliśmy zmieniać genetycznie to jedzenie, no i to jedzenie niestety nie było już dla nas korzystne. Ale bardziej niekorzystne było jednak to, że oprócz uprawy zaczęliśmy hodowlę. Zaczęliśmy hodować zwierzęta, zaczęliśmy je zjadać i to się okazało dla nas zabójstwem. Przez ponad sześć tysięcy lat żyliśmy w ciemnogrodzie. Do tego wszystkiego doszła farmacja, która namieszała jeszcze bardziej i stwierdziła, że możesz jeść dalej to samo, co jesz, a my cię i tak wyleczymy, co jest gówno prawda. Dlatego fajnie, że ta era się kończy, nadeszła nowa era, tak zwana era wodnika i w tej erze nie potrzebujemy już takich czarnoksiężników jak farmaceuci. Dzisiaj wystarczy, że sięgniemy po naturę i to, co powiedział Hipokrates, niech pożywienie będzie lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. Będzie